Cześć, dzisiaj na warsztacie Nissan Almera Tino 2005 rok. Problem, nie chce zapalić oraz wycieraczki działają cały czas, jak się je włączy, jest problem. Wydech do pospawania, takie tam pierdoły. Będzie ogarnięty, dam znać. Jeśli chodzi o galopera, to tak, w galoperze wymienione dźwigienki zaworowe. I o, cały ten. Galoper pojechał, wszystko sprawne, działające. To auto przyjechało na lawecie od takich znajomych laweciarzy. Będzie ogarnięte. Podam Wam za chwilę namiar na laweciarzy, abyście byli gdzieś koło Bełchatowa. Chłopaki są tani, do dogadania, ogarną Wam przewóz, gdzie będziecie chcieli. Tutaj jest namiar na chłopaków, gdybyście potrzebowali usługi transportowe. Transport lawetą, mówię, no oni mają dobre ceny i są do dogadania, można dzwonić w nocy, bez problemu przyjadą. Mówię, blisko Bełchatowa, jak jesteście gdzieś, nie ma problemu. A tutaj na mnie od razu namiar, wizytóweczka, proszę bardzo. Także życzę miłego dnia, na razie, cześć.